No, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek z kalendarza adwentowego na moim kanale, do Kanon, którego powaliło między nagraniami.
Elo!
Słuchajcie, dzień 13 i ciśniemy Lucky Islands, więc widzimy się już na serwerze, tam gdzie będziemy grać. Okej, moi drodzy, dzisiejszą grą jest Lucky Islands, w sumie fajnie, bo dawno jej nie nagrywaliśmy, w ogóle jest dzisiaj kamerka, więc siemano wszystkim. Jeśli spodobał wam się odcinek z kamerką, oczywiście dajcie mi znać. I co myślicie o moim white looku, kurde, na biało ubrany cyfru? Normalnie nie wierzę, nie?
Wow.
Tak w ogóle mam na sobie bluzę, bo tak naprawdę było zimno w pokoju, bo jeszcze nie nagrzane w piecu, kiedy zaczynaliśmy nagrywać. Dawno temu. I to nie tak, że czekałem półtorej godziny na kanona. To wcale, nie, to wcale nie tak.
Nie, na mnie nie można tyle czekać.
Nie, na kanona się wcale tyle nie czeka, moi drodzy. Także no, zaczynamy generalnie.
No właśnie.
I teraz tak, ja mam tu kity, więc wezmę sobie lucky, tu, o.
Ja mam diamenty, więc ja mam diamentowy blok.
A, dobra.
Odblokowałem w ogóle go.
Ja mam dwa szczęśliwe bloki na start.
A mamy.
Słuchaj, my ciśniemy tutaj w trzech z tego co widzę. Czy my jesteśmy najmniejszym teamem? Nie, chyba wszystkie są drugi. Elytra, bez jaj. Dostałem elytrę, dobra, zarąbiście, dobra. Musimy pocisnąć jakieś fajne przedmioty. O, chyba cię powaliło jak szalkerem walczyć. Dobra, z tamtej strony definitywnie nie warto chodzić.
Kurczę.
Jakaś wieża się pojawiła. Mamy kota. Dobra, będę miał jedzenie przynajmniej. Mamy świnię i mamy wędkę, to tego ja nie chcę.
O, skrzydełka. Elytry dostałem.
Dobra, ja potrzebuję jakiejś broni. Mam tarczę, super, to potrzebuję broni, dostałem tarczę, no. O, super, Enderman, zarąbiście, podoba mi się to. Znowu tarcza, stary, mam dla ciebie tarczę. Ja sobie tutaj muszę drewna pozbierać w sumie.
O, to super.
I zrobię sobie zaraz mieczyk drewniany może. Wyrzuciłem tarczę za siebie, więc jak ją chcesz, stary, to musisz sobie podnieść.
Kurde, nie wiedziałem, że to tak działa.
Pamiętaj, że tu jest te PvP, nie? W ogóle. Co to będzie? To będzie różdżka jakaś, tak? Dobrze pamiętam? Nie, to będzie grappling hook.
No nie wierzę.
Co, Shulker?
Ta.
O fuck.
Szybko, szybko, szybko. Dobra.
No ja dostałem akurat efekt lewitacji, także nie za fajnie. O no nie się proszę, come on! You just a normal pig, serio, zwykłą świnię, żem dostał.
Ale co się dzieje? Ej! Kurde, co jest?
Chłopie, ja powiem ci, że dziwne efekty dodali. Dobra, wyłazimy z naszej wyspy, bo nie ma co tutaj się kisić bez sensu jakoś. Mógłbyś zrobić chleb, stary, jak masz gdzieś tam wełnę.
Właśnie tworzę. Oj, goni mnie ten shulker.
Dobra, coś dostanę. Co to będzie? Łuki, strzały kolejne. Tak, to jest łuk plus strzały. Dostałem freezing shot bow, okej, zamrażający łuk dostałem, także spoko broń. Dostałem dirta, więc mam bloczki. Słuchaj, chodź do mnie, kanon, pociśniemy jakichś ziomków już tutaj.
Już za chwilkę, tylko ja tutaj mam crafting table i sobie skraftuję.
Stary, dawaj do mnie, proszę, bo ja już tutaj walczyć zaczynam, także potrzebuję cię tutaj, żebyś mi tu przyszedł, a nie kraftował.
Już ja muszę te chlebki stworzyć.
Ja chleb mam właśnie, zdobyłem chleb, dobra, z Lucky Blocka dostałem.
To ja muszę sobie stworzyć.
Tylko mi podmienia, kurczę, łapki, także to mi się niestety nie podoba.
Ja muszę sobie zjeść, bo słabo u mnie wygląda z jedzeniem.
No żeż kurde bele. A nie, ja nie mogę grappling hooka używać, bo mnie przyciągnie do nich, kurde, jak to zrobię. Dobra, mamy tu ziomka jakiegoś na środku.
No nie, ten shulker cały czas mnie tutaj.
Dobra, stary, to chodź do mnie. Chodź do mnie, bo już mnie atakują, no gdzie ty jesteś, kanon, kurde.
Dobra, lecę. A masz może jeden diaks? Tak przy sobie może?
Nie, nie mam. Nie wiem, skąd bym miał mieć, ale okej.
Kurde, znowu nie trafiłem, dobra.
A widzę, tu jesteś.
Dobra, ja się tutaj, stary, przyciągnę szybko do góry. Okej, oni się nie...
Aha, bo to jest grappling hook, dlatego.
No mówiłem ci grappling hook, stary, że mam.
Dobra.
No gdzie trafiłem już, come on?
Ale też mam. O, i idealnie jeden diament.
Dobra, pokonałem ziomka akurat i dostałem, stary, Regeneration Wand, super.
Ej, tu jest typ. Co?
O nie! O nie, Shulker mnie trafił. Czekaj.
Nie wierzę.
Czekaj, ja muszę sobie tutaj uważać, bo normalnie powiem ci, że przerąbane, zaraz spadnę, zaraz spadnę.
Nie jakiś typ za...
Dwa diamenty mam.
Nie, to jakiś typ zabił.
O, ekstra.
Glot z tyłu przyszedł.
Ekstra. Ja sobie, stary, zrobię teraz diamentowy. To weź mnie spektatuj.
No właśnie spektatuję.
No to nieźle spektatujesz, jak mnie tu ziomek zaszedł prawie. No nie, i mnie pokonał, dobra.
A, akurat kliknąłem do siebie.
Ciśniemy play again. Nie będziemy robić, nie będziemy robić. Nie ma budżetu na robienie cięć, przepraszam bardzo.
Nie ma czasu na cięcia.
Team 1 jesteśmy, co to dwa teamy tylko na tej arenie? Ej, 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 ej!
Uuu. Uuu.
Nie podoba mi się to.
Uuu.
Nie podoba mi się to na pewno. Lucky, oczywiście Lucky bloki biorę, bo to jest chyba najlepszy kit na start. Chociaż diamentowy blok w sumie też byłby spoko. Czekaj, tu dwa teamy są, serio? What the fuck? Mało strasznie, tak trochę.
No, a to 1 na 1. W sensie team 1.
Tak trochę. Ale tak trochę słabo, że jeden na jeden team, kurczę, w ogóle. Także dobra, co mamy? Jakieś farmy, dobra, jedzenie nam się przyda na pewno. Fajnie, dobra, czekaj, Lucky Bloki sobie otworzymy. Bo mi aż przylagowało, ja nie wiem, co wy robicie. Ale stop it.
Mam speeda, o, spoko. Speed może się przydać.
Mam perły i mam slime wanda, okej, potrzebuję.
Jakiś typ się do nas dostał.
Nie mam broni.
Ej, oni nas tutaj biją.
Ale ja nie mam broni, ja muszę coś pozbierać.
Nie wierzę. Oni się do nas od razu dostali, ty. Co to w ogóle było? Jak oni się tak szybko do nas dostali? Ej.
Grappling hooki plus budowanie pewnie. Czekaj, ja potrzebuję broni jakiejś, halo.
Ale to jest bez sensu. Dwie osoby zostały w tej naszej drużynie.
Jakiejś broni potrzebuję, no nie TNT wand, please. No chyba was pokiereszyło już, kurczę, totalnie. Dobra, ja sobie tutaj zamknę, cyk.
Widzicie, widzisz?
Dobra, czekaj, ja to zrobię tak. Dobra.
<laughs>
Pięknie porobione. Explosive bow mam, dobra. Mogę zeksplodować kogoś, czekaj, czy to nie jest trap ten? Nie, to nie był. Zarąbiście miecz dostałem, super, muszę się najść. Ile jest nas? O, to fajnie, że jestem sam.
1 na 2.
Miło mi naprawdę.
I tamta dwójka jest na środku wyspy.
Jak ja to ugram?
Jeden jest diamentowy, ma diamentowego chestplate'a, a drugi jest goły.
A ja mam, stary, slime'a do pomocy. I mam explosive bow. O nie, dobra, slime go bierz. Kurde, no już myślałem, że wygram z nim.
Kurde, blisko było.
Ciekawe, ile mu zostało HP swoją drogą, bo nie wiem, ile miało tam HP, więc dobra, jesteśmy team 2, spoko, może być. Tylko kurczę, szkoda, że nie ma tutaj opcji wybrania samych team dwójek, szczerze mówiąc. Byłoby to dużo łatwiejsze na pewno do zagrania, jakby było Team of 2 na przykład do wyboru.
Mhm.
I w ogóle jak ja wyglądam, to oświetlenie mnie strasznie źle tutaj, prawda, podpisuje mój wygląd. Wyglądam jakiś australopiteku tuku normalnie, kurczę, a tu muszę, wiecie, porozciągać sobie bluzę normalnie tutaj, o, bo kurde tak, nie? I tak se usiąść wygodniej w tym momencie. Dobra, kontynuujemy w takim razie. Czekajcie, czy ja mogę już...
W ogóle jak byś zareagował, gdyby w twojej rodzinie był Homo sapiens?
A to takie te... A nie, no homo... Nie, stary, to jest wynaturzenie, nie? Homo sapiens generalnie. Także nie, tak nie może być.
Co? <laughs> Ja bym się bał.
To ja wiem, no oglądałem ten film. No ja oglądałem ten film, stary.
Kto nie oglądał.
No.
Ale kto nie oglądał, dużo osób w ogóle się nabierze, szczególnie moi nauczyciele.
Ja nie wiem. Nie, <laughs> ludzie są w ogóle DPS, nie?
Nie no, ja bym się bał. Homo sapiens w życiu, w mojej rodzinie?
<laughs> Później są takie neandertaluse, kurde, nie?
Nie ma opcji. Właśnie.
Kurczę, ale bele, bo się boją homo sapiensów normalnych, kurde, panie, nie? Ja tam nie wiem, a u was w rodzinie są jacyś homo sapiens?
O, chyba mam jakiś mieczyk fajny.
Bo na pewno częstym zdarzeniem jest homo nieintelligentus.
Tak, o, Fire Sword.
To mogę stwierdzić wprost.
To jest najczęstszy przypadek chyba.
Najczęstszy przypadek chyba sytuacji, czy człowiek nierozumny tak zwany.
Homo głuptus albo homo... No.
Historia co prawda ich nie odnotowała, bo nie chciała ich obrażać. Bo wiecie, historia jest generalnie family friendly, nie? Tak jak na przykład mój ulubiony youtuber Hunter Bright, bo on jest bardzo family friendly, ale nie ma jak lizać dupę Hunterowi.
Subskrybujcie PewDiePie'a, pamiętajcie.
Nie ma jak lizać dupę Hunterowi, kiedy go nie ma nawet na filmie.
<clears throat>
Tak, żartuję oczywiście. Znaczy nie żartuję z tym, bo lubię jego filmy, ale generalnie
I potem się... Do tagów się potem go dodaje i się pozycjonuje swój film pięknie.
to jest tak, to jeszcze powinienem o opowiedzieć. Adze, Pawle, najlepiej jeszcze pogadajmy w ogóle o Lordzie Kruszwilu i kamerzyście, o moich dwóch ulubionych, co oni tam nagrywają youtuberach, bo generalnie wiecie, bo to nie tak, że wspominam o nich, tylko żeby byli w tagach, bo to zwiększy monetyzację tego filmu.
O, kamerzysta. Nie, no gdzie? No to by było głupie.
Nie, to by było co? Nie. Ja bym tak, czy ja bym tak zrobił wam, przepraszam, nie? Ja mam shotgun bow, stary, boję się tego.
Nie, no takie, nie, tak nie, nie.
Mam explosive i shotgun blow.
Masz shotgun bow?
<laughs> Blow. To niezły blow.
O.
Kurde bele.
Dobra, to idziemy na środek. O, blow, a blow, to blowka można dodać teraz do tagu.
O, jeszcze blowka można dodać, dobrze. Może jeszcze tak... No nie wiem, o kim by tu wspomnieć, żeby więcej tagów było.
Stew, oj, wymknęło mi się, kurczę, chyba teraz Stew trzeba.
O, aj, te tagi, kurde. Ale śmiesznie będzie, bo faktycznie dam to do tagów.
Ale dzisiaj będzie film dobry.
He, he, ale <laughs> będzie dobry film. Później 100 tysięcy wyświetleń i 100 tysięcy komentarzy w stylu: ty gównie, ty! Co se dopisujesz do tagów?
No właśnie, ej, lol, co to ma być?
Czekaj, bo ziomek coś ode mnie chce, ten kutak nasz. Kurczak w sensie. Dzień dobry, co by pan kutak chciał, kurczak chciał ode mnie? Ja nie wiem, naprawdę, dobra.
Mam dwa Fire Swordy, jak chcesz.
Kanon łyty. Ja nie wiem, stary, ja bym, wiesz co, ja bym najchętniej jakiś grappling bow dostał czy coś. <laughs> Dostałem wodę, super, naprawdę. To prawie masz co chcesz. Plazmę weź, czy tam DVD. MP3.
Dobra, ja mam psa tak w ogóle, więc ten pies mi będzie pomagał.
Dobra, dostał. Masz psa. Ja też mam psa, ale mój pies to mnie tylko budzi rano i liże po twarzy, generalnie.
No ja mam tu w Minecrafcie, oj, oj.
Oh no, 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 no!
Dobra, właśnie zobaczymy, jak ten shotgun działa.
O cię pokiełbasiło chyba z tym slime'em. Swojego kota aż uderzyłem przez ciebie. Dobra, wbiegam do nich.
Prawda?
Ja się tu nie robię.
Dobra, lecę z tobą.
O panie! Dostał z pełnego shotguna. Dobra, twój pies ziomka bierze. <laughs> Patrz, ziomka w ogóle, dobra, ucieka sobie. Ale se nie ucieknie. Co on taki różowy się zrobił? Też to widziałeś?
Bo ja go uderzyłem, wiesz, miałem strzały, które podświetlają graczy.
A, tu u mnie tak na shaderach to wygląda, tak, bo nie wiem, czy wiecie, ale gram generalnie na shaderach, które nazywają się w ten sposób, także jakbyście chcieli sobie takie ustawić, to też możecie. Boostują one kolory, w sumie dodają wirujące, wibrujące, przepraszam, rzeczy, świrujące rzeczy, tak jak my, prawda, na odcinkach. Czekaj, bo tu jest ziomek pod ziemią. Dobra, ziomek już nie ma szans, bo dostał taki oklep, że o panie, normalnie, nie, panie, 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 ja sobie tu normalnie założę to.
Oj, co to było? Ktoś tu strzela do nas, tylko nie wiem skąd. A stamtąd.
Shield wand, invisible wand, dobra, shield wand.
Widzę go.
Słuchaj, ja bym poszedł tak, ja bym poszedł w ten sposób. Set wand, zaraz sobie użyjemy, cyk.
Trzeba iść do tego typa, wiesz, bo on nam tutaj trochę psuje rozgrywkę.
O nie, to było niezamierzone. W ogóle co to jest za blok, ej? To chyba na teksturze jakiś zmieniony jest blok. Dobra, buduj się, stary. O, mam grappling hook, świetnie. A! Prawie spadłem, XD. Dobra, ziomek dostał z wielu strzał naraz. O cię, panie, kurde, diamentowy. Ja ci dam z moimi walczyć tutaj. Nie, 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 proszę pana.
Mi się strzały przydały.
Invisible wand. Dobra, nie widać mojego niku. Fajnie, fajnie. Dobra, pod nami tu jest ziomek.
Ej. On tu zabił naszego, ej. Wow, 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 ej, ej.
O nie!
Ej, on mnie tu bije.
Dobra, czekaj, stary. Ty tam się bijesz, tam się bijesz. Okej.
Dawaj go, dawaj go.
O nie, Poisona mi rzucił. Dobra, to ja wiesz co? Ja bym musiał się pożywić generalnie.
Czemu go uderzyć nie mogę? Nie, zabił mnie. Nie wierzę.
Nie, no nie zdążyłem łukiem strzelić. Dobra, jeszcze raz, jeszcze jedna próba. To jest, ale to i tak lepsze niż... A zobaczcie odcinek Kanona.
No właśnie.
<laughs> Co się działo na odcinku Kanona, zobaczcie.
Jakoś chociaż tutaj działamy, a nie to co u mnie. Ale nie spoileruję, nie spoileruję.
Nie O, spoiler alert!
Jak nie oglądaliście, to wiecie, to możecie do mnie przyjść i jednocześnie...
Nieważne, nieważne. <laughs> Możecie przyjść i zobaczyć, no zasubskrybować kanał oczywiście.
Żeby ta subskrypcja z czerwonego zamieniła się na szary.
Na szary i żeby był tam dzwon, tak trzeba tak... Ała!
O tak, uderzyć pięknie.
<laughs> Moje ręce bolą. Przynajmniej nie tak jak nogi, bo wczoraj byłem na siłowni, tak pochwalę się, dalej chodzę. Dalej chodzę. Nie do wiarki!
W ogóle wiesz co, przypomniało mi się, że ja kiedyś zbudowałem mapę Dealer versus MWK. Oj, chyba trzeba ich do tagów teraz dodać.
O, właśnie, kurde, nie no.
O.
To dobrze. I wiesz, jaki będzie tytuł? Wymieniamy wszystkich polskich youtuberów. Challenge.
<laughs> Dobra.
O tak! O tak! To będzie clickbait. To będzie coś, czego zwykle nie używam.
Clickbait dnia.
To będzie clickbait, bo zwykle albo sarkazm jest... O nie, zbudowałem farmę.
Nie!
Czy Kanon umarł?
Nie zombie jak bije tutaj.
Powiem ci, że brakuje mi wiesz czego?
Czemu on ma tyle życia, ej?
Ziomek, spierdzielaj od moich lucky bloków. No co ty mi lucky bloki podbierasz? Mendo jedna, dobra, bardzo dobrze, łuk ja zabrałem, świetnie. Co ty się dalej bijesz z tym zombiakiem? Weź ty się ogarnij, kanon.
Nie, ja się nie biję z żadnym zombiakiem.
O, lawa. Ty już po prostu nie żyjesz. A nie, bo to ziemniaki, to ja nie chcę. O, usmażone będą.
Ja w ogóle nie wiem, co tu się dzieje.
Zjadł mi lawę. Dobra, czekaj, ja sobie muszę zrobić chlebek, mam 9 chlebków. Ja to taki fajny youtuber jestem generalnie. No, tak wspominając, Vito Minecraft, Gplay. O Jezus, o nie!
Bella Lucky Block. Oj, oj. A właśnie, Lucky Block.
Lucky Block Challenge.
Ale przecież są Lucky Blocki, to ja nie rozumiem.
Lucky Block. O nie!
Nie, jakiś super power up, tak? No wspaniale.
Wither Shower. Zrobiłem właśnie deszcz Witherów, stary, nam na całej mapie.
No to dzięki wielkie.
Przepraszam. Dobra, cyk, ja sobie tu pozbieram. Ty! Bo mi się dyrty zamieniły wyglądem na Lucky Bloki, a to były dalej dyrty. Czuję się oszukany, bo myślałem, że pozbieram sobie ten, a nie.
Oj.
Dobra, mam oddech smoka, słuchaj, musimy iść już na przeciwników. Ja pierdzielę, jak to nawala po prostu z góry. Oh shit! Zniszczyłem świat w tym momencie.
No właśnie widzę, coś ty zrobił.
Chodź, Kanon, musimy iść na środek.
Dobra, tylko sobie mieczyk jakiś muszę zrobić, bo to przecież...
Kanon, chodź tu ze mną!
Mieczyk muszę zrobić. Dobra, Wither Shower. Ej, nie, kucnąłem.
What the fuck?
Czemu kucnąłem?
Prawie we mnie trafiło. Czekaj, coś dostanę. O, to będzie łuk, grappling hook, jeśli dobrze widzę. Tak, to będzie grappling hook. Nie, to będzie Frozen Bow, okej. Frozen Bow jest całkiem spoko, bo zatrzymuje nam przeciwników. Ile jest jeszcze przeciwników? Ej, bardzo dużo i w ogóle.
Dobra, ja sobie mieczyk zrobię i spodenki.
Stary.
Tak, słucham cię.
Czemu jesteś w innym teamie?
<laughs> Co?
Tak.
Jak to się stało?
Ja nie wiem, stary.
Nie. Spadłem i się zabiłem. Po prostu... Tylko gratulować mi, naprawdę.
Ja nie wiem, stary. Jeszcze mnie zdradzasz najpierw z innym teamem i w ogóle. A teraz jeszcze się zabijesz, dobra.
A ty co tutaj kosisz temu armor standowi? Halo? Co to za kradzież?
Nie interesuj się, bo kocie mor family friendly dostaniesz. No, family friendly, oh yeah, muszą być family friendly odcinki, bo inaczej nie będzie pieniądzów.
Family friendly. A propos PewDiePie ma family friendly. <gasps> PewDiePie, teraz go trzeba do tagów dodać.
PewDiePie, o, trzeba, target. T-Series, PewDiePie versus T-Series, o! Ale tagów, chłopie, dzisiaj narobię sobie O, panie, już wiem, co w tagach dzisiaj dam normalnie. Zwykle to tam nie wiem, staram się, wiesz, być family friendly w tych tagach i w ogóle, a dzisiaj to sobie mogę poszaleć. W końcu mogę poszaleć. Jezus, w końcu mogę poszaleć. Normalnie, co by jeszcze tak generalnie dorzucić?
W ogóle jakaś nowa piosenka Minecraft będzie? Szymek Minecraft. O, Szymek!
O, Szymek, o! Dobrze, dobrze, więcej tak, więcej! O, co to jest?
Więcej tagów.
Ender Pearl Generator has been started.
Co? Co to jest ten generator?
No, generator Ender Power obstawiam, że to jest, tak jak nazwa wskazuje. Ale, no nie wiem, co to jest.
Macie, kurde, panie!
Wow. Całe dwie kratki z nim zapaliłeś.
A bo to shotgun był.
Wow, shotgun.
A ja chciałem frozen był. Dobra, zamroziłem ziomka.
Lol. I nie ma wyjścia. Uważaj, bijecie za tobą, a już nie.
Czekaj, gdzie jest ten ziomek drugi? Dobra, on jest tu gdzieś. Invisible Wand, żeby nie widział mojego niku. Ja się tu kurde ukryję, aż się najem.
Tylko że widać twojego armora, nie?
To ja wiem, ale niku nie widzi przez ściany. O to chodziło.
A.
Dobra, se spalę tu przejście. Ty ziomek jesteś tam, operełkował, dobra. Regeneration been enabled. Ej, mam perłę ciągle, super. Ty, mam dwie perły, bo to generuje.
Uważaj, zombiak za tobą, zombiak za tobą!
Dobra, dostałem tarczę z niego, świetnie. To jest to, o czym marzyłem zawsze, żeby mieć tarczę. Dobra, mam to. Nie ma żadnego grappling hook? Nie ma niestety grappling hooka żadnego. To ja muszę się perełknąć tam, gdzie ziomek był. Słuchaj. No co?
Bo jest jakiś lucky zombie teraz, czy coś takiego. Zombie invasion.
Zombie Invasion. Co wy mi włączyliście za tryb? Halo. Kano, to twoja wina.
Tak. To wszystko wina Lorda Kruszwila.
Tak, dokładnie. Tak, tak było.
I to kamerzysta go jakoś ten.
O nie, to jest... Dobra, myślałem, że on wybuchnie szczerze. Tak, myślałem, że to będzie bardziej ekscytujące.
A w ogóle wiesz, czym robię miniaturki?
Co mówisz?
Wiesz, czym robię miniaturki?
Czym robisz miniaturki?
W Gimpie, a to jest prawie jak Gimper, więc Gimpera też możemy do tagów dodać.
Ha. O, ja też robię w Gimpie generalnie, więc...
O, no to tym bardziej Gimper, proszę.
No w sumie, lubię tam łysego oglądać, więc może być łysy. Jak najbardziej tutaj w tagach.
Bo pamiętaj, że ta gra lekko nie będzie, słuchaj, ja ci mówię, lekko nie będzie.
Lekko nie będzie, okej. Normalnie czuję się jak w Overwatchu hajsowników, nie?
Uuu.
Gdzie są jakieś ziomki?
A w ogóle gramy w Fortnite'a? Fortnite?
Nie, z tym to przegiąłeś.
<laughs> Fortnite Vito Bella Challenge.
O nie, <laughs> fucking way. Powiem ci tak, generalnie Fortnite to wiadomo, to jest gra o 4 nocach, nie? Że tam przetrwasz 4 noce i tak dalej. Każdy o tym wie, no przecież halo. Dobra, zostało mi dwóch ziomków z teamu 5 i 6.
No halo.
Player Tucker, okej. Ty ziomek jest gdzieś tu na wyspie.
Dawaj, wygraj to na koniec odcinka.
Na tajemniczej wyspie. Ty. Ty, on tu jest, patrz. Ty, on se poszedł <laughs> awczył se.
Lol, co on tam robił?
Myślał, że se wygra za darmo.
Loke Poke został 2017.
Dobra, Loke Pocket 2.17.
On jest półdiamentowy.
On jest półdiamentowy, to takie pół... No nie będę go obrażał.
I ma diamentowy miecz.
Nie będę go obrażał. Za dużo przebywam ostatnio z pewną grupą youtuberów, którzy hej, zrobią ze mnie nie family friendly czasami jeszcze normalnie. Czajcie? Ja nie wiem, co mi się przebudza.
Dobrze, idziesz dobrze. On jest tam gdzieś tam właśnie.
Dobra, czekaj, ja sobie muszę tutaj pójść. O, tędy se normalnie, a powiem wam, że dzisiaj normalnie, opowiem wam.
On też awkuje, on też awkuje. Jak weźmiesz perełką do tyłu, to on...
Normalnie historia mojego życia.
A już nie awkuje, już nie awkuje.
Dzisiaj se byłem na praktykach i normalnie, powiem wam, wróciłem z praktyk. Dziękuję. To była moja historia życia. Generalnie, nie no, tak to se wygląda, że o 14 zacząłem nagrywać.
Bo najpierw mieliśmy jedne nagrywki, później mieliśmy drugie nagrywki. Te drugie są teraz z kanonem i na kanona czekałem półtorej godziny.
Tak. Na mnie 1,5 godziny. Ja ze szkoły musiałem wrócić.
Tak, i dlatego musiałem czekać.
Brawo!
No, ale w tym razie dziękuję wam za oglądanie. Przypominam, że macie link do kanału Kanona w karcie, możecie wbić do niego, bo będzie kolejny odcinek u niego, poprzedni u niego, więc cześć.
No pewnie. No.